Błotne osuwiska nie pozwoliły nam jechać dalej. Zawracamy i wybieramy inną i, jak za chwilę się okaże, całkiem ciekawą trasę do Osz. Powoli czujemy zapach Pamiru. Jesteśmy coraz bliżej i przypomina nam o tym nie tylko górski chłód, ale pojawiające się coraz częściej pomniki koziorożca syberyjskiego. Piaszczyste drogi powoli przestają nas przerażać i traktujemy już je jak normę.
Tam byliśmy w tych górach przed chwilą, ale musimy je niestety objechać, więc... Ale też jest ładnie.
Trochę żałujemy, że Kirgistan traktujemy bardziej tranzytowo. Chcemy jak najszybciej pokonać dystans dzielący nas od gór Pamiru. Dziś też jakoś nam smutno. Nie przemierzamy tych dróg naszym busem Wenerą, ale jak się później nieraz przekonamy, będziemy się cieszyć, że została w domu.
Cofnęliśmy się do głównej drogi na Osz. Naszą zawaliło błoto. No i lecimy. Teraz jakieś... Nadrobiliśmy jakieś 500 kilometrów. Ile?
No, nie wiem.
Nie, 500. Ale no, także
No 400 coś, nie? Nie, nadrobiliśmy 300, no 300, sorry. No.
taki drobny objazd, ale niestety to jest druga z dwóch dostępnych dróg, więc jak tu będą jakieś problemy, to jesteśmy uziemieni.
3175 i to jest przełęcz.
No.
Teraz będziemy zjeżdżać.
Jak ci się oddycha?
No Bartek, nie naśmiewaj się. 3000 krówki! Malutkie.
Jeszcze będziemy zdychać na tej wysokości, nie?
Cały dzień jazdy w deszczu i chłodzie trochę nas zmęczył. Pod koniec dnia czekała nas miła niespodzianka. Wyłaniające się zza chmur słońce, cieplejszy powiew wiatru i widoki. Zachwycająca gra świateł na tych pagórkach. Nierealny niemalże krajobraz, jak z płócien malarzy. Momentalnie skradł nasze serca i sprawił, że chcieliśmy trwać w tej przestrzeni jeszcze kilka chwil dłużej.
Nie, nie?
Wjeżdżamy do Osz. Dotarliśmy do Osz, tam parkujemy pod drzewem i mieszkamy w takim miejscu.
How many days your trip?
Not much. We started
Tutaj kolega jedzie tym rowerem
3 days ago, just 3 days ago. Yeah, we just started the trip.
jedzie rowerem z Almatów przez Pamir.
Yeah, in Bishkek. So we fly from Poland to Bishkek. Yeah.
Trzeba uważać na brzoskwinie spadające.
Yeah, rented a car. Yeah.
A tu jest nasz pokój.
Yeah.
To już mniej gustownie.
We had a special permit for going there.
Śniadanko sobie dzisiaj robimy takie w hostelu.
Jajka już ostatni ich moment to był.
Tak, musieliśmy je zjeść. Pewnie się pochorujemy. Ale i tak się pochorujemy, bo zaraz wjeżdżamy na ten. Zaraz wjeżdżamy na Pamir.
Więc nie będzie wiadomo od czego, no.
<laughs> Więc zwalimy to na wysokość, a nie na A nie na jajka.
Jest.
Idziemy sobie takim korytarzem w koronach drzew, drzewek raczej. I wspinamy się na Sulejman Tu. Zaraz zobaczycie, co to. Góra mieści się na skrzyżowaniu jedwabnego szlaku i wokół niej właśnie wyrastało to, co mamy dzisiaj dookoła, czyli miasto Osz. Powstawało pierwsze osadnictwo. Za nami właśnie ślady archeologiczne pierwszego osadnictwa Osz. No i potem rozkwitało całe życie kulturalne i gospodarcze dookoła tej wielkiej, pięknej góry. Idziemy dalej. Uff. To są najstarsze ślady istnienia człowieka na tej ziemi, czyli na tej skale, czyli na tej górze. Petroglify, takie, które mieliśmy okazję oglądać w Norwegii na przykład, albo w Meksyku, na Baja California. I tutaj też takie są i podobno gdzieś można jeszcze je tutaj znaleźć na górze, więc będziemy szukać.
Jeszcze kawałek przed nami w pełnym słońcu.
Tylko 33 stopnie na razie, więc spoko.
No, bo jest wcześnie. Jeszcze nie ma 10. W Polsce świta.
Jaima Bazar. Oż kurczę, fajnie tu, no.
I za mną Jaima Bazar, bardzo ważne miejsce. Tutaj rozdzielał się szlak jedwabny na tą gałąź chińską i indyjską. My zaraz wejdziemy do środka, zobaczymy, co tam można zobaczyć. Największy, mówi się, że największy w całym <laughs> regionie, ale nam wydaje się, że nie.
Ile to kosztuje?
No nie wiem, zapytaj skąd
Сколько это? Mhm. Ein. Один.
Co powiedziałaś?
No bo mi się mylą te wszystkie języki. Moment. Bartek, weźmiesz? A ja zapłacę. 20 mam. Gdzieś tu miałam 20. Jak się to nazywa potem? Okej. Mhm. Spasiba. Co?
Okropne.
To jest orzeźwiające podobno bardzo.
To jest jakieś takie zsiadłe mleko.
No, ale kluczowe właśnie, nie? Ohydne.
Jakie?
Ohydne. Z płatkami owsianymi, nie? Ale bardzo jest takie nawilżające i orzeźwiające, zaraz się pożygam. Czy kupujemy?
3.
3, 2. Chowamy się mocno w cieniu, bo jest bardzo, bardzo gorąco.
No.
Za mną centralny plac w Osz, ten z największym pomnikiem Lenina, największym na tych terenach wszystkich byłych republik radzieckich. A co kawałeczek dalej mozaika przedstawiająca piękne konie, socjalistyczna mozaika, których tutaj jest pełno, horsepower, moc koni. Nie wiem, jak to jest po rusku.
A tutaj Włodzimierz. Biały gołąbeczek ponad Oszem leci, aby się spokojnie uczyć mogły dzieci, aby nigdy wojny więcej nie zaznały. Leć do wszystkich krajów, gołąbeczku biały.
To jest gołąb postępu, bo jest kolorowy.
Z pokoju.
No ale gołąb też postępu w dążeniach do pokoju. I pierwsze targowanie się o mandat też za nami, bowiem no,
Co ciekawe, to czego nie chcieliśmy rozumieć, nie rozumieliśmy, ale potrafiliśmy powiedzieć to, co chcieliśmy powiedzieć.
czyli że chcemy zapłacić mniej, że pierwszy raz w Kirgistanie jesteśmy że chcemy zobaczyć bardzo Miszkę i dlatego tam skręciliśmy, a nie wiedzieliśmy, że tam trzeba skręcać. A Miszka, i pokazał nam jeszcze pan policjant, milicjant, gdzie jest Miszka, a Miszka jest tu.
No.
Zobaczcie, jaki śliczny. No przepiękny.
Udało nam się opuścić Osz. Spędziliśmy tam jeden dzień więcej niż planowaliśmy, ale mamy w końcu pozwolenie na wjazd na Pamir. No i ruszamy powoli w góry. Jedziemy na planowany nocleg na 3100 metrów, także będziemy powoli przyzwyczaić się do wysokości. Dobra, dosyć tyle gadania. Zobaczcie, jak tutaj wygląda.
Byliśmy przed chwilą na 2300 z groszami, teraz zjeżdżamy, o ile krowy nam pozwolą.
Opuszczamy Kirgistan, który przejechaliśmy w ekspresowym tempie. Wrócimy tu jeszcze na koniec naszej wyprawy. Na razie za głośno wołają nas z góry Pamiru.